Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Zapraszam Was dzisiaj na drugą część naszego poradnika dotyczącego butów rowerowych. Dzisiaj skupimy się już stricte na butach służących do jazdy turystycznej i górskiej. Natomiast postanowiłem dzisiaj je tak pogrupować, aby przedstawić Wam to, jak wybierać buty od takiej najbardziej rekreacyjnej eksploatacji, aż po tą najbardziej wyczynową, wyścigową. Zacznijmy od tego, że generalnie buty rowerowe są do różnych zastosowań. Już ustaliliśmy, że są buty szosowe, są buty górskie, są też buty triatlonowe, a są nawet i buty do bardziej ekstremalnych sportów, tak jak downhill, gdzie w ogóle nie mamy miejsca na blok, a mamy za to odpowiednio klejącą się podeszwę. Tymi butami na razie się nie będziemy zajmować. Dzisiaj skupimy się stricte na butach, które wybiera najwięcej z Was i tak naprawdę, które są butami najbardziej uniwersalnymi. Chodzi oczywiście o buty do kolarstwa górskiego, buty z przewidzianym miejscem na blok, ale buty, które jak zaraz zobaczycie, mogą się od siebie bardzo, bardzo radykalnie różnić. Przygotowałem Wam dzisiaj trzy modele butów. Dwa modele pochodzą od firmy Shimano, jeden jest od Bontragera. Są to buty, które wszystkie są butami do, powiedzmy, jazdy terenowej, ale są butami, które się od siebie diametralnie różnią. Zacznijmy od takiej sytuacji, że potrzebujecie butów na rower górski albo generalnie do rowerowej turystyki, czyli nie ścigacie się, nie jeździcie na zawody MTB, nie potrzebujecie butów na maratony, potrzebujecie takich butów, które idealnie nadadzą się na długą wycieczkę z rowerem, taką, gdzie na przykład dojedziecie do jakiegoś miejsca, będziecie chcieli je pozwiedzać, będziecie chcieli się przejść, czyli zejść z roweru tak naprawdę i używać tych butów jak normalnych, zwykłych butów turystycznych. W takiej sytuacji wybieramy buty, które są butami stricte rekreacyjnymi, turystycznymi. Tutaj mam dzisiaj dla Was model Shimano SHMT34, czy taki typowy but trekkingowy, który jednak został przystosowany pod już możliwość montażu bloków. Tutaj jest taki charakterystyczny element. Kiedy nie mamy zamontowanych bloków w butach, kiedy akurat nie chcemy w tych butach jeździć w pedałach SPD, jest taka specjalna nakładka, która z jednej strony nam zapycha tą dziurę na blok, a z drugiej strony nam gwarantuje fakt, że to nie będzie nam się wlewała woda i generalnie buty będą po prostu szczelne. Jeżeli chcemy w tych butach używać bloków, usuwamy tą nakładkę poprzez odkręcenie dwóch śrubek i mamy tam normalne, standardowe miejsce na bloki do pedałów górskich, czyli bloki Shimano SPD. Jeżeli popatrzycie na te buty z boku, tak naprawdę mamy tutaj zwykły, klasyczny, sportowy but trekkingowy, taki lekki but do chodzenia po górach. Buty nie mają w ogóle wzmocnionej cholewki. Tu jest kompletnie wszystko tak samo jak w zwykłych butach turystycznych. Mamy miękki język, buty są wiązane na zwykłą sznurówkę generalnie. Mamy troszeczkę wzmocniony przód buta, to jest ważny element, bo podczas jazdy na rowerze w terenie często się zdarza, że na przykład uderzają w nasze stopy kamienie, które wypadają z poprzedniego koła. Właśnie po to jest takie lekkie wzmocnienie na palcach, ono też nie jest bardzo mocne, jak widzicie, jestem w stanie ten element ugiąć. Podeszwa jest podeszwą dość miękką.
Jednak pamiętajcie o tym, że w butach do pedałów zatrzaskowych, nawet tak bardzo rekreacyjnych jak te buty Shimano, zawsze podeszwa będzie dość sztywna, czyli raczej nie kupujcie takich butów jako jedynych butów trekkingowych, czyli jeżeli będziecie chcieli się wybrać na wycieczkę w góry bez roweru, to te buty nie będą dobrym rozwiązaniem. To są buty, które pozwalają Wam dojechać na rowerze do jakiegoś miejsca, a potem odbyć nawet całkiem długi spacer, ale to jest tak naprawdę jakiś rodzaj kompromisu. I to nigdy nie będzie rozwiązanie tak dobre, jak tak naprawdę zwykłe buty turystyczne, które mają miękką podeszwę przystosowaną stricte pod chodzenie. Kolejnym typem buta, który możecie wybrać, jest, tutaj akurat dzisiaj przygotowałem model butów Shimano SHM 089. To jest bardzo popularny but Shimano i but bardzo, bardzo uniwersalny. To są generalnie buty, które w zasadzie dość trudno scharakteryzować, bo są już butami, które z jednej strony nadają się do ścigania na początek, z drugiej strony są też butami, które dalej mają bardzo duży stopień komfortu. To są buty, które mają zastosowany system Torball. Generalnie chodzi o to, że but ma zmienną sztywność trzymania stopy w tej przedniej części podeszwy oraz w tylnej. Generalnie chodzi o to, że podeszwa jest sztywniejsza w tej części, gdzie mamy blok, gdzie wszystko decyduje się, że tak powiem, jeżeli chodzi o efektywność pedałowania i przenoszenie mocy na pedały, a buty mają więcej luzu w tej tylnej części, jeżeli chodzi o piętę. Dlaczego tak jest? Chodzi o to, że kiedy manewrujecie rowerem, kiedy wykonujecie różne akrobacje, powiedzmy po prostu jeździmy w terenie albo wybijamy się z jakichś wybić hop, to generalnie potrzebujemy więcej luzu w sterowaniu rowerem. A właśnie ten ruch zwykle wychodzi właśnie z pięt. I system Torball w butach Shimano, on się zaczyna od butów 0,89, a towarzyszy nam potem we wszystkich modelach do enduro. Właśnie służy po to, żeby dać nam więcej komfortu, więcej możliwości sterowania tym rowerem. Tyle w teorii, bo w praktyce system Torball ma bardzo dobry wpływ tak naprawdę na funkcjonalność tych butów, bo sprawia, że są one po prostu wygodniejsze. Osobiście użytkuję buty właśnie Shimano SHM 089 do rowerów enduro trailowych i generalnie zdarzyło mi się w tych butach odbyć na przykład kilkukilometrową przeprawę przez góry po tym, jak uciąłem sobie wentyl w dętce, a nie miałem zapasowej dętki, tylko łatki. Tak naprawdę w tych butach się niezwykle wygodnie chodzi. Zwróćcie uwagę na to, że podeszwa jest typowo terenowa, ale nie jest podeszwą taką jak w butach stricte zawodniczych. Ona nie jest aż tak agresywna. Nie ma tutaj możliwości przykręcenia kolców do wyścigów. Blok jest bardzo mocno schowany. Buty są też stosunkowo miękkie, jak na buty do wyścigów, raczej nawet wręcz zbyt miękkie. Natomiast mamy tutaj już pewny system trzymania stopy w bucie. Mamy tutaj mocowanie na właśnie zaczask, na klamerkę i mamy dwa przeciwbieżne rzepy, które nam tą stopę fajnie stabilizują. Takie buty oczywiście robi nie tylko Shimano. Większość producentów ma w swojej ofercie tańsze buty trailowe i to jest świetny pomysł dla osoby, która jeszcze nie ma bardzo określonych preferencji, jeżeli chodzi o wyścigi. Natomiast chce już butów, które z jednej strony pozwolą W razie potrzeby podejść gdzieś wygodnie w górach, a z drugiej strony, jeżeli chcielibyście się już zacząć ścigać w maratonach, to te buty też zapewniają to minimum trzymania stopy, które w takiej sytuacji będzie konieczne. Czyli są to buty już troszeczkę sztywniejsze niż buty rekreacyjne, niż buty trekkingowe, mocniej trzymają stopę, a przy tym wszystkim są dość lekkie i mają podeszwę, która pozwala nam na bardzo komfortowe chodzenie w terenie. Trzecią opcją, jeśli chodzi o buty górskie, są buty przeznaczone stricte do ścigania. Mamy tutaj buty Bontragera. Jest to już bardzo wysoki model, generalnie z podeszwą o sztywności 12, czyli to jest ten najwyższy poziom sztywności, jaki w butach rowerowych tak naprawdę jest osiągalny. Mamy tutaj oczywiście karbonowy rdzeń w tej podeszwie. Buty są naprawdę niezwykle sztywne. Jak widzicie, naprawdę tutaj bardzo ciężko jest zdjąć tą podeszwę. Sztywność podeszwy jest praktycznie taka jak w butach szosowych. Różnicą jest jedynie fakt, że zastosowano tutaj bieżnik, który pozwoli nam już w razie czego w terenie podejść. Takie buty są też często wykorzystywane przez zawodników na przykład w cyklokrosie, tam gdzie jeździmy pewien czas na rowerach, a też pewien czas jest przeznaczony na to, aby z rowerem podbiec, aby w trudnym terenie parę tych metrów pokonać. Do takiej eksploatacji te buty są dobre, bo ta podeszwa jest bardzo agresywna. Zwróćcie uwagę, tutaj też jest miejsce na wkręcenie kolców. Te buty naprawdę dobrze się trzymają w błocie, dobrze się trzymają w tego typu nawierzchni, ale mówimy tutaj o takich ekstremalnych, krótkich podbiegach. Nie są to absolutnie buty do chodzenia w terenie. Tutaj byłoby nam bardzo, bardzo niewygodnie, nie tylko ze względu na podeszwę. Mamy tutaj też bardzo mocne trzymanie stopy poprzez system BOA, czyli ten system żyłkowego trzymania języka regulowanego przez to pokrętło. Mamy jeden rzep. Buty są dość wąskie, jak widzicie, one bardzo ściśle przylegają do stopy, ale ma to oczywiście swoje wady, bo taki but będzie mniej wygodny, a dla osób o na przykład nieco szerszych stopach, to takie buty mogą się z założenia okazać niewygodne. Tego typu buty oczywiście nie robi tylko Bontrager, takie buty ma też Shimano, na przykład model XT90, takie buty ma wiele innych firm. To są buty przeznaczone stricte do ścigania i to są buty, które wybierajcie tylko jeżeli naprawdę stawiacie na efektywną jazdę w takim stylu, powiedziałbym, już wyścigowym. Nie będą to buty nawet dobre do trailu czy do enduro, ponieważ tutaj trzymanie stopy jest tak mocne, że wręcz są takie sytuacje, w której normalnie wprawiamy rower w ruch przy pomocy balansu ciała, który właśnie wychodzi od stóp, a fakt, że te buty tak mocno trzymają nam stopę, może powodować, że będziemy bardzo łatwo wypinali buta z pedałów, właśnie dlatego, że tutaj nie ma możliwości na luz stopy wewnątrz buta. Tak naprawdę każdy minimalny ruch stopą powoduje reakcję w bloku. Jeżeli bloki są ustawione na dość miękko, to bardzo łatwo nam te pedały wypiąć. Cóż, tyle jeśli chodzi o te trzy takie popularne typy, jeżeli chodzi o pedały, o buty rowerowe, jeżeli chodzi o twardość butów MTB. Na koniec mam do Was taką jeszcze małą uwagę, bo bardzo często kupując przez internet buty rowerowe wpadacie w sidła tego samego problemu. Mianowicie chodzi o to, że pamiętajcie, firmy rowerowe mają różną rozmiarówkę w butach i zawsze lepiej sobie zmierzyć stopę i zobaczyć, jaką dany producent podaje długość wkładki w bucie. Na przykład najczęściej wpadacie w takie sidła w przypadku butów Shimano, bo Shimano jest znane z tego, że swoją rozmiarówkę zawyża. W związku z czym tak naprawdę buty w rozmiarze 44 odpowiadają butom 42, 42,5 w takim normalnym życiu. Czyli jeżeli kupujecie buty Na rower Shimano, pamiętajcie o tym, żeby kupować zawsze przynajmniej rozmiar większy niż nosicie normalnie. Ja osobiście używam butów 42 na co dzień, na przykład w butach CD też 42, 43 jeździ mi się bardzo dobrze, podczas gdy na przykład w przypadku butów Shimano muszę jeździć 44, bo każdy rozmiar mniejszy jest dla mnie po prostu za mały. Także pamiętajcie o tym, tak jest w przypadku firmy Shimano. Wiem, że na przykład Bontrager ma już bardziej normalną rozmiarówkę, natomiast najlepiej po prostu sobie to zmierzyć, sprawdzić, żeby się po prostu nie przejechać.